Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w trakcie walki z jakimś truposzem. Z kim to jesteśmy właściwie? Nithral. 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 Jak widać, sytuacja wygląda bardzo kiepsko. A, dzięki Lucero za suba. Pamiętaj, jesteś legendą. Każdy, kto subskrybuje do mojego kanału, jest... będzie wykrzyczany. Z której części Polski w ogóle jesteś? A może za granicami Polski mieszkasz? A, dzięki za followa na Twitchu. Dzięki za wsparcie. Chyba utknął tutaj, tak? Kurwa, znowu te potwory. No. O, tak blisko. Poznań, ja pochodzę z Podkarpacia. Ale obecnie mieszkam już od dziesięciu lat w Irlandii, w Dublinie. Miło mi cię poznać. Jak masz na imię? Dopadł mi pana? Nie. Która to godzina? piętnasta dwadzieścia dwa. Właściwie powinienem już zostawić, bo muszę jechać po kobietę do, do pracy. Ale jeszcze z piętnaście minut spokojnie mogę pograć. piętnaście? Za piętnaście muszę wyjechać. Łukasz, miło mi, ja mam na imię Michał. I jestem z Podkarpacia, z Rzeszowa. Znaczy okolice Rzeszowa. Nie wiem, byłeś tam kiedyś? Okej, teraz inaczej się przygotujemy to na to. Jak nam wychodzi? Aha, życie mam ustawione. Musimy zmienić tak. Regenerację wytrzymałości. Zamiast siła ataku. Zamiast siły ataku. Spróbujemy trochę czarami wytępić.
Tego potworka. Gdzie jest jeszcze jedna rzecz? O, dzięki, możesz mi, jakbyś mógł, jakbyś był tak miły, wysłał mi zaproszenie, moglibyśmy razem pograć. E, tutaj na tym mam po prostu corcalome, z tego co mi się wydaje, na PlayStation Network. I co ja szukam? Szukam... Kurczę, wyleciałem z głowy. Czego szukałem? To mam ustawione. No, dostałem wiadomość na tym. Dobra, po streamie cię przyjmę, jeśli to nie problem. Dzięki za zaproszenie. Nie wiem, grasz może czasami w Call of Duty? Ja często gram w zombiaki. Moglibyśmy razem zagrać. Co mi tutaj brakuje? Co ja chciałem zrobić? Myśl głową. No jest, w trakcie walki mogę to... Aha, no to, to już zmieniłem. Potrzebujemy tarczę ochronną sobie zapodać. Pomiń, pomiń.
Odsuń.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Możemy go trochę ogniem tępić. Kurde, nie dosięgło go. Dobra, spróbujemy go trochę.
Nieźle.
Już zamarzł. O kurwa.
Spokojnie, skup się.
A Jaskółkę. Żeby mieć trochę czasu na regenerowanie. Shit, znowu to dotknąłem. E, a masz Advanced Warfare? Advanced Warfare. Kurczę, co wychodzi, to gram praktycznie. W G T A? Masz G T A pięć może? Co, on się zregenerował? No, moglibyśmy w G T A na przykład pograć. Dobra, ostatnia jaskółka nam została. Dobra, do ściany go trzeba przyprać. Przyprzeć. Jeszcze jeden soczek. Spoko, bo można będzie spróbować, nie wiem, może dzisiaj wieczorem, nie wiem co, co będę jeszcze wieczorem robił, ale jak coś, to moglibyśmy zagrać. Dobra, miód teraz szybko, bo jestem, widzę, zatruty.
Mam nadzieję, że nie. Że tym razem nam się uda. A który masz poziom na G T A? Grasz multiplayera na G T A, czy nie? Dobra, otworzę znowu portal. On się znowu zregenerował? Bez... Aha, bo to jest czas na jego regenerację. No to jest bez sensu. Co do pełna się znowu zregenerował. No dobrze to wygląda po raz kolejny. O, jedyne co zostało to butelki wody.
W końcu.
Nic ci nie jest? Już zaczynałam się bać.
Ja też. No to nieźle, jestem dopiero na, na trzydziestym dziewiątym bodajże. Grałem na samym początku, ale nie miałem ekipy, nie miałem z kim za bardzo grać, także... Zapisz grę. Także dlatego mam kiepski poziom. Zresztą ciężko, jeśli nie jesteś z kimś party,
Niepotrzebnie. A teraz rozejrzyjmy się.
To mi wygląda na laboratorium elfa.
to ciężko dokonać jakiejś misji, nie? Bo jak ktoś nie wyjdzie, to coś tam, to coś tam. Okej, dzięki wielkie za subskrypcję, dzięki za do, do dodania mnie na PlayStation Network. I do usłyszenia. Mam nadzieję, że zagramy razem. Trzymaj się, cześć. Tarcza ochronna, magiczna pułapka, yy, uderzenie kinetyczne. Po co ja to zniszczyłem? Jest coś tutaj za tym? Nie? Nic? A, nic chyba nie ma. Tu jakiś eliksir mi się pojawił. Ta wyprawa będzie, jakby to nazwać, przełomem chyba w mojej karierze na Wiedźminie, bo dużo schematów znalazłem, teraz tylko pozbierać różny shit i można będzie coś z tego sklepać. Tu jeszcze jakieś dwie skrzynie. I tutaj było jakieś przejście z tego, co mi się wydawało, tak? Jest. Teraz tak. Pasowałoby zrobić szybką medytację, oczywiście.
To co jest? Co ja mam z tym zrobić? Czy coś tutaj leży? No to odpalić. Kamień się chyba nie pali, nie? Hmm, nic tutaj nie widzę. Sorry, muszę do toalety skoczyć. Okej. Okej, czyli tutaj nic nie ma. Jest mój mikrofon. Tutaj tak wygląda, jakby w tym rogu coś było. Może jest zgliczowane. Nie wiem, bez sensu. Z tej strony jakieś przejście? To jest tylko to zejście, którego żeśmy zeszli. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Hmm, tu można nawet coś zakąsić chyba. Po białym zimnie.
No dobrze, zobaczmy tę wiadomość.
Zireael, to miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu z Długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew.
Mhm.
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o Elfie, ani o Ciri.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
Właśnie.
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym.
No ładnie.
Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
Hmm. A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajanie starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri. No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
Dobry pomysł.
Najpierw to przeszukamy to miejsce.
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
Hmm, tajemniczy mag zielarz. Hmm, tajemniczy mag zielarz.
No. Buty myśliwskie. A to chyba, żebyśmy już znaleźli, nie?
Co to jest?
Eliksir, który dostał ode mnie. Wygląda na to, że mu się przydał.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki Gon nie byłby aż tak dokładny.
Czyli domyślał się, że go szukają.
Myślałem, że tu więcej będą rzeczy. Do niedźwiedzia. By było chyba na tyle, nie? Da się beczki rozwalić? Nie. Okej. Tu jest wyjście.
Dziwny medalion drga, a przecież nic tu nie ma. Co jest z tą ścianą?
To iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
To? Czyli co?
Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Łatwo je skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda. No <laughs> i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało.
Mm, dzięki.
Aha.
Proste, prawda?
Mhm.
Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
Okej. Założymy tarczę ochronną na wszelki wypadek. Opcję zapiszemy sobie w tym miejscu.
Jeszcze coś?
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczny co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi?
Mhm. Ja już go chyba wziąłem.
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy. Gwella Glam! Na pewno coś tam znajdziemy.
Co ja zrobiłem? Nie chciałem tego zrobić. Okej, chyba do tego przejdziemy w następnym odcinku. No, jak widzę, czas mi się kończy. Dzięki za wielkie oglądanie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jak to się mówi, to nic nie kosztuje. I jeśli wam się podobało, proszę zostawić lajka. Jeśli nie, to dislike'a. A więc do usłyszenia. Cześć.